A teraz myślę, że pani Józefina kilka słów chociaż powie kobietom, które jeździły całe życie jako pasażer, e, różne sytuacje życiowe przeszły, no i w końcu czas wziąć życie w swoje ręce, e, na swoje barki i na przykład spełniać marzenia. Pani Józefino, warto e, kupić motocykl i warto się nauczyć?
War- tak, bardzo warto. Y, Spełniam swoją tutaj pasję. Y, Cały czas jeździłam jako pasażer, więc teraz y, po prostu no, większym motocyklem Harley'em, no ale zaczynam od tego, mam nadzieję, że Harley też będzie w przyszłości.
Większym motocyklem, mówiłaś Harley'em, nie?
I polecam firmę y, Husator, ze względu na to, że naprawdę profesjonalna obsługa co do sprzedaży, a szkolenie no super.
Staramy się, bo to chodzi o to, żebyście byli lepszymi kierowcami, a wtedy my, doświadczeni motocykliści, nie będziemy musieli wysłuchiwać, że żółtodziób albo osoba, która nigdy nie jeździła na motocyklu, dorwała taki sprzęt sto dwadzieścia pięć, no i po prostu albo sobie zrobiła krzywdę, albo nie daj Boże innym. Takie szkolenia instruktaże są bezpłatne po zakupie motocykla. No ja trzymam kciukę za, za, kciuki za panią Józefinę. Motocykl myślę, że w poniedziałek do niej dojedzie. Powiedziałem, jeszcze będzie miała kilka godzin na mieście, potem fakturujemy, potem rejestrujemy, no i w końcu sezon będzie, był, będzie rozjeżdżona i wtedy bezpiecznie może rozpocząć przygodę, czego sobie i Wam życzymy. Pozdrawiamy serdecznie.